Witajcie, witajcie. Dzisiaj pierwszy odcinek Hearts of Iron 4 z Hoja na dodatku Kaiserreich i mamy, czekałem szczególnie, mamy w sumie 25 maja 1938 roku, czekałem, aż Stany Zjednoczone Ameryki będą podbite <laughs> przez, jak widzicie, frakcje syndykatów, Pacyficzne Stany Ameryki, State i State Union American, więc tutaj mamy cztery frakcje i chciałem specjalnie zagrać United States of America, aby powalczyć na tym modzie Kaiserreich. Jest jeden z najlepszych modów, jaki może być na weteranie. I sytuacja jest krytyczna. Dlaczego? Dlatego, że słuchajcie, wracam do gry, do Hoja po prawie 2 latach. Co ciekawe, dużo się pozmieniało. Nie będę mówił, że tam nie śledziłem troszeczkę znawców, <laughs> którzy grają w Hoja, a szczególnie jednego. Domyślcie się, o kogo chodzi. Pozdrawiam go serdecznie. Jeden z lepszych naprawdę youtuberów, dlatego też, że nie bał się odpisać kiedyś i popisać ze mną, więc bardzo mu za to dziękuję. A jeżeli nie wiadomo, o kogo chodzi, to
Witajcie, moi drodzy, ten kanał jest kanałem, na którym będą się pojawiać zapisy z moich transmisji na żywo.
chodzi o Kałacha. Pozdrawiam go serdecznie. Natomiast my, słuchajcie, ja nigdy nie grałem na liniach, dlatego że uważam, że ten system, oczywiście to jest jeden z najważniejszych systemów, może wam się to spodobać lub nie, natomiast dla mnie, jak ja nawet widzę dzisiaj, Kałach czasem musi ręcznie modyfikować dywizję, bo one tam gdzieś wędrują, bo AI uważa, że powinny iść tam, a nie tam, no to słuchajcie, ja wolę takich <laughs> problemów nie mieć i staram się po prostu grać ręcznie. Wiem, że tracę na bonusach, wybaczcie mi. Natomiast no, sytuacja jest taka jest. Pamiętajcie o subskrypcji, lajkowaniu i komentowaniu. Będziemy tworzyć więcej materiałów. Jest jaka jest, właśnie, jest jaka jest. Musimy troszeczkę tutaj pozmieniać to. Sytuacja jest krytyczna. Mamy dwa zgrupowania tak naprawdę rozdzielone między sobą i generalnie no duży problem. Duży problem, dlatego że mamy dwa zgrupowania. Jedno w dość centralnym rejonie, mamy tutaj rdzenne tereny tak naprawdę. Jeżeli popatrzymy, State Owner, mamy tutaj nasze. Generalnie jest źle, jest bardzo źle. Mamy to, co mamy. Krajem rządzi generał MacArthur, Douglas MacArthur, ikona przyszłej wojny światowej. Na ten moment pewnie generał jak jeden z innych, bo gdzieś tam <laughs> widziałem Pattona tak naprawdę, czekajcie, gdzieś widziałem Pattona. Nie, tu mamy Hugha Pierce'a Langa, ale gdzieś widziałem z dowódców walczył ze mną. Tu mamy Johna Silasa Jaggerada. Także mamy tutaj, no jeszcze tam będą inne nacje oczywiście. Szukam. Tu mamy tak, Franka Finleya Mariana, Melima, czy jakiegoś tam innego gościa. Słuchajcie, no generalnie jest lipa, jest lipa. Brakuje nam no wszystkiego, można powiedzieć. Gospodarka umarła. Mamy decyzję. Ja was w ogóle będę prosił o pomoc, żebyśmy to poogarniali, jeżeli chodzi o te nowości, bo wiem, że są linie zaopatrzeniowe. Brakowało tego tak naprawdę. Bardzo mi się to podoba. Wiem, że mogę je przestawiać, możemy huby stawiać, możemy budować dodatkowe linie kolejowe, które będą nam dowoziły zaopatrzenie. Natomiast wiem, że zmieniło się też w gestii oficerów. Mamy korpus oficerów. Mamy też bardzo ważne, teraz jeszcze bardziej nabrało powietrza, chciałem powiedzieć, jeszcze bardziej nabrało nam tutaj na znaczeniu Command Power, oczywiście Army Experience, jedne, drugie i trzecie, bo mamy marynarkę i lotnictwo. Znaczy lotnictwo to tak naprawdę jest szczątkowe. Jak widzicie, lipa. Jeszcze, co ciekawe, nie mogę obniżać, nie wiem dlaczego. Dziwne w ogóle. Tak naprawdę bardzo dziwne. Mamy za to mocną marynarkę, która nam tutaj pilnuje wybrzeża, niszczy konwoje i tutaj bym nawet tego nie ruszał, słuchajcie, <laughs> nie ruszam tego, bo oni robią, marynarka robi świetną robotę. Natomiast sytuacja generalnie jest krytyczna, walczymy. Pamiętajcie o subskrypcji, lajkowaniu i komentowaniu. Będziemy tworzyć więcej materiałów. W oparciu, w sumie wszystkie frakcje między sobą walczą i to mi się najbardziej podoba. Najbardziej mi się nie podoba to, że nie mogę, a właśnie, nie mogę tych jednostek moich wycofać. Nie mogę tutaj, mógłbym prosić o poprawę stosunków z Kanadą brytyjską, Kanada. Tylko czy to coś mi da, czy ja zdołam wycofać te moje wojska na terytorium, powiedzmy, Kanady i później przesłać tutaj. Szkoda mi ich trochę. One są bez zaopatrzenia, podejrzewam. Więc jest generalnie problem. Jak widzicie, brakuje nam cholernie dużo żelaza.
Mamy tylko 3 fabryki, tak naprawdę 3 fabryki i główne terytorium 58 tysięcy, więc to prawie nic. Słuchajcie, przyznam się, że grałem, startowałem z tego samego punktu i udało mi się zrealizować pewne poczynania, natomiast nie wiem, czy teraz mi się uda, więc bardzo Was też proszę, jeżeli wam jesteście fanami Hoja, graliście w Hoja, no to bardzo bym Was prosił o pomoc, szczególnie w kwestiach związanych z dowództwem, bo jest pewien problem, jeżeli chodzi na przykład o dowódców. Wiem, że teraz tutaj, oczywiście tutaj mamy, natomiast mamy problem, a, tego szukałem. Pokazało się coś takiego jak Officer Corps Roles. Rozumiem, że są to specyfikacje do rozwinięcia, jak awansują na przykład, czy rozbudują na przykład, zdobędzie tam ekspert wojsk lądowych, czy dywizji, no to piechoty, on może tam w sumie rozwijać te swoje tak możliwości. Natomiast czy ja mogę dodatkowo rozwijać inne specjalizacje? Bardzo Was proszę o to. Kałach, jeżeli oglądasz, kiedyś wpadniesz na to, mam nadzieję, że udzielisz mi też pomocy.
Witajcie, moi drodzy.
Natomiast słuchajcie, pierwsza rzecz, musimy ustabilizować linię frontu. Gramy bez linii frontu, muszę wycofać jednostki, bo naprawdę bez tego ani rusz. Kuleję wszystko. Nie atakujecie, nie atakujecie, słuchajcie, nie atakujcie tego, ja was proszę bardzo, bo słuchajcie, no jest lipa, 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 nie Dua Lipa. Nie, ty idziesz tu, ratujesz sytuację tak naprawdę. Wy nie atakujcie tak naprawdę, no. A, to oni atakują pewnie, ci co nam wsparcie przysłali. Słuchajcie, a ty atakujesz, nie ma atakowania. Daj spokój, stary. Nie atakujemy. W ogóle to musimy zrobić tak, słuchajcie, rozwalamy te armie, które mamy, bo musimy stworzyć nowe. Zastanawiam się, co zrobić z tymi wojskami, które mam tutaj, bo one są w najgorszej sytuacji, bez zaopatrzenia. Jak widzicie, nie mamy w ogóle zaopatrzenia. Nie mam jak w ogóle im przerzucić tego zaopatrzenia tak naprawdę. Zastanawiam się, czy po prostu nie uzyskać manpowera i zlikwidować to. Niech się tutaj tłuką w sumie między sobą. Odzyskam manpower. Zobaczmy. No 2000.
Nic więcej na 80% manpowera odzyskam. W obecnej sytuacji, gdyby główna armia będzie potrzebowała... Słuchajcie, nie wiem, czy robię dobrze, czy robię źle, natomiast ja likwiduję te wojska. Odzyskam 14 tysięcy. Dla mnie to dużo, pozwoli mi to, czekajcie, jak wyglądam w ogóle z amunicją. Jak widzicie, artylerii brakuje. Jest lipnie, no jest lipnie. Musimy zwiększyć, właśnie, co my tu mamy? Słuchajcie, na razie to o tym możemy zapomnieć. O tym możemy zapomnieć. Marynarka se poradzi. Konwoje niech siedzą. Dobra, i teraz tak. Zrobiłbym tak. Tego przeniósłbym, no tak, Springfielda tu. Artylerię potrzebujemy. Mamy 13, słuchajcie. 25 na minusie. W ogóle to skąd my to bierzemy? Jakieś, nie, stąd nie będziemy brać. Weźmiemy z German, od Germanów weźmiemy. 3 fabryki, 24. Wyślijmy to. OK. Jest OK, dobra. Mamy tak. Zostały nam dwie fabryczki. Cholera, nie mamy żadnej fabryki. Jest niedobrze, jest niedobrze. Ja wiem, że mamy. Niech się konwoje robią. Konwoje nam się bardziej przydadzą. Potrzebujemy tak naprawdę to na drugim miejscu. I dobrze by było zamiast ciężarówek, bo i tak na razie tych ciężarówek nie wykorzystamy, zrobić w taki sposób. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Po co wy atakujecie, koledzy? Ja bym się stąd w ogóle wycofał. Potrzebujemy zdobyć Charlotte, bo to i oprzeć się przynajmniej o rzekę, bo to byłoby dobra informacja. Natomiast musimy tutaj przygotować pewne rozwiązania. Ale pierwsze byśmy zrobili tak. Słuchajcie, pierwsze byśmy zrobili... Musimy zrobić przynajmniej... Tu mamy formację. Niech ona idzie. Słuchajcie, tu utworzymy pierwsze dowództwo. Dopasujemy do tego siebie. Teraz jakiego generała tutaj wziąć? Słuchajcie, no musimy jeszcze marszałka wziąć. Marszałka weźmiemy oczywiście marszałka Douglasa MacArthur'a. On nam doda tutaj swoje bonusy. Bardzo dobrze. Natomiast na dowódcę tej armii możemy ją troszeczkę rozjaśnić, niech będzie czerwony. O, listy taki. Bardzo dobrze. Czerwona armia, powiedzmy, że to będzie na razie.
Pierwsza armia rzymska, polowa. Słuchajcie, zadanie tej armii: będziemy atakować z południa, z północy na południe. Musimy się oprzeć o rzekę, dlatego że dzięki temu będziemy mogli sobie tutaj zabezpieczyć pewne rzeczy. Ja bym tutaj w sumie zostawił ich. Teraz tak, tutaj bym stworzył korpus tak naprawdę. Nie potrzebuję, chociaż zobaczymy, czekajcie. Z tego stworzyłbym kolejną armię. O, może tak. I tutaj dajmy żółte takie jasne. Otóż to. Damy tutaj drugą armię. Teraz wybierzemy dowódców. Potrzebujemy, żeby ta armia tutaj nam tak naprawdę dbała o obronę. Czyli najlepiej by był dowódca jakiś taki, który będzie miał bonusy do obrony piechoty. Division Defense 13. Co my tu mamy? Tu nie mamy dobrego dowódcy. Przynajmniej takiego jak ja potrzebuję. Defense 5. O, tutaj mamy supply consumption. O, to będzie dobry, dobry dowódca. W sumie on by się nam tutaj zdał. To będzie ten. Bo on ma bonus do zaopatrzenia. Będzie zużywał mniej tego zaopatrzenia. A tutaj przy takich bardziej ruchliwych naszych walkach może nam się bardzo przydać taki dowódca. Teraz tak, jego tutaj szukamy. Potrzebujemy do obrony dobrego generała, który nam da, tam widziałem 13. Bradley, ile ty masz? Bradley Defense 5, nie interesuje mnie 5, potrzebuję więcej. Pamiętajcie o subskrypcji, lajkowaniu i komentowaniu. Będziemy tworzyć więcej materiałów. Wszyscy max planning, max planning, a ja potrzebuję naprawdę dobrego dowódcy. Słuchajcie, takowego chyba nie znajdę. Tu też mamy jeszcze lepszego dowódcę, bo ma minus 27,5 do konsumpcji. Teraz go zauważyłem. No, tutaj MacArthur ma dobre bonusy. No nic, będziemy, słuchajcie, idziemy, bierzemy tego, którego tu widziałem. On ma do obrony 12. Armor Division. No, będzie bardzo dobrym dowódcą, słuchajcie. Na nim opieramy całą kluczową tak naprawdę obronę tego strategicznego środkowego odcinka. Dlatego, że północna armia ma też za zadanie, póki co za zadanie, tak naprawdę bronić się, ale będziemy chcieli, żeby ona tutaj nam też swoje zrobiła.
Szukamy dobrego dowódcy. Atak, defense. Kumpli. Możemy go wziąć, Clarka, też jest dobry. I niech będzie trzecia armia polowa. Słuchajcie, i co mamy jeszcze w zanadrzu? Czy mamy jakieś wolne jednostki? Tu mamy, o, tu mamy, tego zrobimy korpus tak naprawdę. Niech będzie 30, 20 korpus armijny. I tutaj damy dowódcę, który ma też dobre bonusy. Proszę bardzo, do ataku 10, minus 5. Dobra, dajmy go. Teraz tak. Tutaj jak widzicie nie za bardzo, ale możemy w sumie coś podziałać, przynajmniej popróbować. Mam nadzieję, że uda się coś podziałać. Musimy dać... Właśnie boję się, że jak dam następny, to będę miał problemy. Mam dwie... No nie mam... Nie mam, gdzie mam tutaj możliwości. Co mogę zrobić tak naprawdę? Potrzebuję karabiny. 5000 mam. Słuchajcie, mam 5000. Może byśmy poszkolili trochę piechoty. Nie, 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 nie tak. Co ty masz? O kurde, no dobry, dobra, dobra. Potrzebuję tak naprawdę dywizję piechoty, bo na niej muszę na razie oprzeć się. O Jezu. Słuchajcie, z tymi template'ami też nie za bardzo się orientuję. Jak macie pomysły, bardzo was proszę, musimy sobie to podziałać, zobaczymy co i jak. Natomiast jakby się nam udało coś tutaj podziałać, to będzie. Słuchajcie, nim zaczniemy walkę w nowym odcinku, jeżeli wam się spodoba ten, to tak naprawdę dajcie znać w komentarzach, co byście zmienili, co tutaj, jak to widzicie. Tak naprawdę potrzebujemy się tutaj rozegrać. Mam pewien pomysł, jak to zrobić, natomiast muszę się oprzeć o pewnych terenach, na pewnych terenach, które pozwolą mi tutaj przeżyć, wykorzystać to, że wszystkie te nacje będą walczyć i walczą między sobą. Niech one sobie tam walczą. Ja będę się bronił, ale będę chciał iść na północ. Dlaczego? Pamiętajcie o subskrypcji, lajkowaniu i komentowaniu. Będziemy tworzyć więcej materiałów. Ludzi, północ da mi zasoby i dzięki temu będę mógł przeżyć, wzmocnić się. Natomiast nie będzie to łatwe, słuchajcie, nie będzie to łatwe. Czekam na wasze komentarze. Pamiętajcie o tym. Pozdrawiam i do następnego odcinka z Hoja. Pozdrawiam. MacArthur też pozdrawia.